Stajenka z pięcioma gwiazdkami. Mieszkanie w stajni może być całkiem przyjemne. Kto nie wierzy, niech zapyta znajomego konia czy krowę. Cieplutko, przytulnie, sympatycznie, towarzystwo. Czego chcieć więcej? Latem, kiedy jest gorąco, można otworzyć na oścież wrota i robi się miło. Z kolei zimą, gdy jest bardzo, ale to bardzo mroźno, wystarczy pozatykać sianem szpary między deskami i także robi się miło. Jednym słowem, w stajni zawsze jest miło. A już najmilej przed świętami Bożego Narodzenia, bo wtedy wszyscy, nawet ludzie, przypominają sobie, że mały Jezusek urodził się właśnie w stajni. Wówczas nawet pies uśmiecha się do kota, a kot do myszy. Każdy jest dla każdego sympatyczny. A w Wigilię późnym wieczorem ludzie przychodzą do stajni posłuchać, co też zwierzęta chciałyby im powiedzieć. Na szczęście zwierzęta są zbyt dobrze wychowane, aby powiedzieć im to wszystko, co powiedzieć powinny, więc udają, że nie potrafią mówić. A ludzie śmieją się, oddychają z ulgą i wracają do swoich domów. Pewien znajomy osioł opowiedział mi kiedyś zabawną historię. Otóż dwa albo trzy lata temu ludzie, u których mieszkał, wymyślili, że przyszykują wigilijną kolację nie we własnym domu, jak to zwykle się działo, ale właśnie w stajni. Na pamiątkę narodzin małego Jezuska. A my? Dopytywał się koń. Spędzimy Wigilię razem z ludźmi? Nie sądzę, powątpiewał osioł. Baliby się, że wszystko im zjemy. To może u nich w domu? Rozmarzyła się krowa. Osioł spojrzał na nią z politowaniem. <laughs> Doprawdy trzeba być krową, żeby wierzyć w takie rzeczy. No i miał rację, bo w przeddzień Wigilii ludzie przeprowadzili wszystkie zwierzęta ze stajni do niewielkiej komórki, w której kiedyś trzymano drewno na opał. Ciasno tu, narzekał koń. Eee, mogło być gorzej, pocieszył go osioł. Ale na pewno nie brudniej, zamruczała krowa. Osioł spojrzał na nią z politowaniem. Doprawdy trzeba być krową, żeby... Co oni wyprawiają? Przerwał jego rozmyślania koń.
Osioł wyjrzał z komórki. Hmm, rzeczywiście. Trudno było uwierzyć, że to, na co patrzy, to stajnia. Nigdzie ani źdźbła siana, wszędzie za to suto zastawione stoły, lampy, elektryczne grzejniki, magnetofon, radio, ba, nawet telewizor. A na środku stała sztuczna choinka, a obok niej kołyska, w której można było dostrzec plastikową laleczkę. Chyba miał to być Jezusek. Ech, ci ludzie. O, la la! Jęknęła z podziwem krowa. Jaki luksus! Chciałabym mieszkać w takiej stajni. Tym razem osioł nie spojrzał na nią, bo doprawdy trzeba być krową, żeby zachwycać się czymś takim. Tak, luksusowa stajnia pięciogwiazdkowa, zarżał koń. Jak to pięciogwiazdkowa? Krowa popatrzyła na konia nie bardzo wiedząc, co go aż tak rozbawiło. Tak się mówi. Na przykład, gdy jakiś hotel jest bardzo luksusowy, to jest to hotel pięciogwiazdkowy, a gdy jest trochę mniej luksusowy, to czterogwiazdkowy. Rozumiesz? Odpowiedział koń. Krowa próbowała zrobić mądrą minę, ale jednak to jej się nie udało. Nadszedł wigilijny wieczór. Było cicho. Stłoczone w niewielkiej komórce zwierzęta nie odzywały się do siebie. Ze stajni dochodził ich przytłumiony gwar ludzkich głosów. Przez chwilę było nawet słychać kolędy, lecz zaraz umilkły i teraz grał jakiś hałaśliwy zespół. Śnieg, ciekawski jak co roku, wciskał się w każdą szparę. Padał nawet do komina. Opasły księżyc wtoczył się na niebo. Patrzcie, pierwsza gwiazdka! Krzyknął nagle koń. Zwierzęta spojrzały w górę. Przez szparę w zmurszałym dachu zagląda do środka migocząca gwiazdka. Trudno było oprzeć się wrażeniu, że do nich mruga. To nasza stajenka jest teraz jednogwiazdkowa? Zapytała krowa. Osioł spojrzał na nią rozbawiony. Doprawdy trzeba być krową, żeby... Chociaż jest taka sama, jak ta, w której urodził się mały Jezusek, powiedział. Jednogwiazdkowa? Dopytywała krowa. Mo, można tak powiedzieć, mruknął osioł. A potem spojrzał na siano leżące w żłobie, na gwiazdkę migoczącą przez zmurszały dach i zastrzygł wesoło uszami.
Ze stajenkami jest zupełnie odwrotnie niż z hotelami, wyjaśnił. Im mniej gwiazdek, tym lepsza stajenka. Rozumiesz? A krowa zrobiła taką minę, że nie musiał o nic pytać. Rozumiała.